Szare, bure lub pstrokate, wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat.
To ty, Bonifacy? Ja. Pewnie, że ja. A któż by inny w nocy gospodarstwa pilnował, wszystkie kąty obchodził? W nocy? A jak ty to robisz? Ja? Normalnie. W kurniku koguta obudzę. W obórce barany policzę. Sprawdzę, czy szczeniak dobrze domu pilnuje. No, no, to ciekawe. Muszę i ja gospodarstwo obejść. A nie będziesz się bał? Jeśli ty się nie boisz, to ja też nie. Pójdę zobaczę, jak sobie smarkacz w nocy radzi.
A to co? Ach, to tylko jeż. Lepiej obejść go dookoła. O rety! A to co znowu? O, księżyc zszedł na ziemię. Nocą wszystko fałszywe. Straszna jest ta noc. Śpisz? To ty, Filemonie? O, wejdź, bardzo się cieszę. Co robisz w nocy koło mojej budy? Idę śladem Bonifacego. To wspaniały kot. On tu chadza codziennie. Całkiem miły byłby taki nocny spacer, tylko coś strasznie hałasuje. <laughs> Wspaniały kot. Jeśli idziesz jego śladem, powinieneś zaraz wejść mi na ogon. On w nocy nigdy nie zdąży mnie ominąć.
Oho, zdaje się, że idzie. Gdzie on się podział? Teraz już wiesz, kto hałasuje? Chodź, zrobimy mu kawał. Gdzie ten Filemon? I szczeniaka nie ma? Ja już chyba dzisiaj nie zasnę. Co się stało, złodzieje? Hej, jest tam ktoś? Tam śpi, śniło ci się coś. Chyba pójdę spać. Może cię odprowadzić? Och, dziękuję ci, ale ja się wcale nie boję. To ty, Filemonie. Ja? Pewnie, że ja. A któż by inny w nocy gospodarstwa pilnował? Widzicie go. A nic tam nie słyszałeś? Słyszałem, słyszałem. Najpierw straszny wrzask, potem brzęk tłuczonych garnków, jeszcze później dziwne bulgotanie, a na koniec... To normalne w nocy. A koło budy czegoś nie słyszałeś? Nic a nic. Szczeniak śpi w najlepsze, księżyc świeci. Wspaniała rzecz, taki nocny spacer. Nic z tego nie rozumiem. Mówiłeś coś? Tak, mówiłem, że taki nocny spacer to wspaniała rzecz.